Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Leo Messi nie czuje się komfortowo w Paris Saint-Germain. Dwumecz z Realem Madryt może zadecydować o jego przyszłości. Czesław Michniewicz troluje Rosjan, ujawniając taktykę na zdjęciach. Skandaliczny gest Jakuba Rzeźniczaka. Piłkarz Wisły Płock nie wytrzymał po czerwonej kartce. Niklas Süle oficjalnie piłkarzem Borussii Dortmund od nowego sezonu. Oraz FC Barcelona, która jest na ostatniej prostej do podpisania umowy sponsorskiej ze Spotify. Aż 280 milionów euro może trafić na Camp Nou. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jesteśmy bardzo blisko, aby było nas już 250 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił. To jest po prostu mój taki mały cel na najbliższe miesiące. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Dzisiejszy materiał zaczniemy od bardzo ciekawego tematu. Leo Messi przechodził z FC Barcelony do PSG jako wielka gwiazda. Nic dziwnego, w końcu to aktualnie według wielu najlepszy piłkarz na świecie. Wydawać by się mogło, że trio Neymar, Mbappé, Messi będzie niszczyć każdego, kogo spotka na swojej drodze. Czas jednak pokazał, jak bardzo się myliliśmy. Argentyńczyk jest cieniem samego siebie sprzed kilku lat, a potwierdzeniem moich słów są statystyki piłkarza z tego sezonu. W ligę Leo rozegrał 13 spotkań i strzelił, uwaga, zaledwie dwie bramki oraz dorzucił do tego 7 asyst. Znacznie lepiej wygląda jego dyspozycja w Champions League, gdzie na 5 rozegranych meczy zdobył 5 bramek. Owe statystyki nie są złe, ale tylko jeśli mówimy o dobrym piłkarzu, a nie wyśmienitym, jakim jest Leo Messi. Już od dobrych kilku miesięcy można było usłyszeć, że napastnik nie może odnaleźć się w Paryżu. Owe doniesienia po raz kolejny się potwierdzają, o czym przekonuje dziennikarz Mundo Deportivo Francesc Hagila. Źródła w Paryżu potwierdzają mi, że Messi nie czuje się komfortowo. Nie idzie mu dobrze w Paris Saint-Germain, nie jest wspierany przez klub. Dziennikarz dodaje, że kluczowy w kwestii przyszłości Messiego może okazać się dwumecz z Realem Madryt. Obie drużyny powalczą o ćwierćfinał Ligi Mistrzów. Ewentualna porażka już na etapie 1/8 finału może zachwiać wiarę 34-latka w paryski projekt. Dotychczas Paryżanie nigdy w historii nie wygrali Ligi Mistrzów. Argentyńczyk w Barcelonie czterokrotnie triumfował w tych rozgrywkach. Warto również tutaj dodać, że Messi ma cały czas kontakt z FC Barceloną. Choćby w ostatnich dniach odradzał im transfer Xaviego Simonsa, który według niego nie robi progresu. A wy, co sądzicie o aktualnej dyspozycji Leo Messiego w PSG? Według was Argentyńczyk pozostanie w Paryżu do końca piłkarskiej kariery, czy może jednak wróci do FC Barcelony? Sekcja komentarzy oczywiście należy do was.
Czesław Michniewicz jak obiecał, tak też zrobił i udał się w tournée po całej Europie, aby spotkać się z piłkarzami reprezentacji Polski. Nowy selekcjoner najpierw udał się do Roberta Lewandowskiego, z którym miał długo dyskutować. Jednym z tematów była taktyka na zbliżające się baraże. 3 godziny bardzo dobrej rozmowy o polskiej piłce. Z Niemiec nowy selekcjoner wybrał się do Włoch, gdzie też jest mnóstwo naszych piłkarzy. W piątek Michniewicz udał się do Neapolu, gdzie spotkał się z Piotrem Zielińskim i Kamilem Glikiem. Rosjanie uchwycili pewien szczegół. Na zdjęciu Zielińskiego i Michniewicza było widać kartki z wyrysowanym boiskiem i tajemniczymi liniami, które miały oznaczać prawdopodobnie taktykę. Tak napisał pod wpisem oficjalny profil rosyjskiej kadry. Konto Łączy Nas Piłka nie pozostało dłużne i na następnym zdjęciu pokazało już znacznie łatwiejszą taktykę. Widać na niej proste zagrania. Glik wrzuca futbolówkę do lewego, a ten strzela. Obok widnieje wynik Rosja-Polska 0-2. To nie pierwszy raz, gdy oba profile prowadzą między sobą grę. Wcześniej Rosjanie sprowokowali Polaków, inicjując popularną ostatnio zabawę Wordle, polegającą na odgadnięciu pięcioliterowego hasła. Natomiast my odpłaciliśmy się grą w kółko i krzyżyk. A teraz zahaczymy nieco o najlepszą ligę na świecie, jaką niewątpliwie jest polska Ekstraklasa. Jakub Rzeźniczak nie ma ostatnio łatwego czasu w życiu prywatnym. Wygląda na to, że przekłada się to także na wydarzenia boiskowe. Widać to było w końcówce poniedziałkowego spotkania z Radomiakiem. W doliczonym czasie gry były reprezentant Polski zarobił drugą żółtą kartkę za faul w środku pola. Arbiter nie miał wątpliwości, że piłkarz przekroczył przepisy i powinien wylecieć z boiska. Rzeźniczak długo nie mógł się z tym pogodzić. Wyglądało też na to, że przy całym zajściu doznał kontuzji mięśniowej. Z tego względu przez długi czas nie podnosił się z murawy. Pomóc chcieli mu piłkarze Radomiaka, którym zależało na jak najszybszym wznowieniu gry. To jedynie jeszcze bardziej zdenerwowało Rzeźniczaka, który stracił nad sobą panowanie. Na Twitterze do całej sytuacji odniósł się m.in. były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek. Działacz nie ukrywał, co myśli o zachowaniu Rzeźniczaka. W poniedziałek oficjalnie ogłoszono, że Niklas Süle po zakończeniu tego sezonu zostanie piłkarzem Borussii Dortmund. Stoper Bayernu Monachium odejdzie z Die Roten z końcem trwających rozgrywek. Choć miał propozycję podpisania kolejnej umowy z mistrzami kraju, to nie przystał na przedstawioną mu ofertę. Zamiast tego zdecydował się na dość niespodziewany krok, jakim są przenosiny do jednego z największych rywali Bayernu, Borussii Dortmund. Piłkarz podpisał już czteroletni kontrakt, a w rozmowie z Bildem wyjaśnił powody takiej decyzji. Od momentu, kiedy po raz pierwszy skontaktowali się ze mną, czułem, iż ludzie zarządzający klubem są bardzo chętni do współpracy ze mną. Hans-Joachim Watzke, Michael Zorc, Sebastian Kehl i Marco Rose dali mi wyobrażenie o roli, jaką mogę pełnić w Borussii.
Miałem wrażenie, że jestem przez nich poszukiwany jako piłkarz i jako osoba. Byłem pod wrażeniem tego, jak starali się dla mnie, więc szybko wiedziałem, gdzie będę grał w przyszłości. Ta informacja jest różnie odbierana przez środowisko kibicowskie Bayernu Monachium. Jedni się cieszą, ponieważ twierdzą, że mecze Bayernu z Süle na obronie często kończą się dużą utratą bramek. Inni zaś pozytywnie oceniają jego grę. Mimo to trzeba przyznać, że ten ruch transferowy jest naprawdę ciekawy. Przedstawiciele Dumy Katalonii robią dosłownie wszystko, aby w możliwie jak najszybszy sposób wydostać się z finansowego dołka, w który klub został wprowadzony przez działania poprzedniego zarządu. Prezydent Juan Laporta powoli realizuje ten plan, którego ważny element stanowi umowa ze Spotify. Dziennikarze stacji Raku uważają, że szwedzki serwis oferujący dostęp do muzyki oraz podcastów zostanie jednym z głównych sponsorów ekipy z Camp Nou. Początkowo spekulowano, że FC Barcelona zwiąże się z tą firmą aż pięcioletnim kontraktem o wartości 340 milionów euro, ale teraz wspomniane źródło przekonuje, że umowa ze Spotify zostanie podpisana na 3 sezony za 280 milionów euro. Na mocy zawartego porozumienia logo Spotify trafi na front koszulek zespołów męskiego, żeńskiego i trykoty treningowe w miejsce Rakuten. Kontrakt z poprzednią firmą wygasa po trwających rozgrywkach. Ponadto szwedzka firma będzie posiadała prawo do nazewnictwa stadionu Dumy Katalonii na wspomniany okres. Tak też niewykluczone, że Camp Nou po tej umowie będzie nosiło nazwę Camp Nou Spotify. Niedawno w mediach zrobiło się głośno o Spotify za sprawą wyrażenia przez jego właściciela chęci przejęcia kontroli nad Arsenalem. Obecne władze kanonierów nie wyraziły jednak zainteresowania otrzymaną ofertą. Taki ruch z pewnością bardzo pomoże Blaugranie, jednak nadal jest to tylko kropla w morzu. Miejmy nadzieję, że wielka Barcelona wróci jak najszybciej, bo El Clasico ze słabą Barsą to już nie to samo. Traci po prostu na tym także Real Madryt, jak i też cała La Liga. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!